Dział piętnasty. Postępowanie karne w sprawach podlegających orzecznictwu sądów wojskowych. Ostatni dział K P K. Składający się z trzech krótkich rozdziałów. Mimo wszystko sprawiają wiele problemów studentom, jeśli w ogóle są przedmiotem egzaminu, a są na różnych uczelniach, w różnym zakresie. Teraz musimy się zastanowić, od czego rozpocząć omawianie problematyki zamieszczonej w dziale piętnastym. Czy tradycyjnie od sześćset czterdzieści sześć, czy może spróbować rozpocząć troszkę inaczej? Proponuję zacząć od Konstytucji. sto siedemdziesiąt pięć Konstytucji. Ten przepis przesądził o istnieniu sądów wojskowych. Te sądy powinny być, bo obok sądów powszechnych, obok sądów administracyjnych, obok Sądu Najwyższego, który sądem powszechnym nie jest, jak wiecie, sprawują wymiar sprawiedliwości w Polsce. Czy to dobrze, czy to źle, jedno jest pewne. Od kilkunastu lat ustawodawca ogranicza kognicję sądów wojskowych. Ona nie może pozostać symboliczna. Myślę, że wówczas doszłoby do naruszenia przepisów Konstytucji. I teraz jak spojrzymy na to, co mamy w rozdziale, to zwróćcie uwagę, że na początku musimy sobie powiedzieć jeszcze o dwóch rzeczach. Po pierwsze, w przepisach ogólnych, na przykład w artykule trzydziestym dziewiątym K P K, mamy wskazane, że jeżeli sąd wojskowy przekaże sprawę sądowi powszechnemu albo nie przyjmie sprawy przekazanej przez sąd wojskowy, wówczas sprawę rozpoznaje sąd powszechny. Czyli zwróćcie uwagę, prymat sądu powszechnego. Po drugie, zauważcie, że to, co jest w dziale piętnastym, to jest de facto przedłużenie działu dziesiątego. Są to bowiem nic innego jak postępowanie karne szczególne. Czyli te regulacje stanowią o postępowaniu karnych szczególnych. Tyle tylko, że wyodrębnionych przede wszystkim ze względów podmiotowych, ale nie tylko. Czyli zwróćcie uwagę, to, co jest w dziale piętnastym, to jest postępowanie karne szczególne, a zatem jego przedmiot co do zasady jest taki sam. Jest to kwestia odpowiedzialności karnej jakichś osób. Tyle tylko, że to postępowanie, jeśli ma być postępowaniem karnym szczególnym, musi się różnić w sposób zasadniczy od postępowania typowego, zwyczajnego, zasadniczego. I tak też jest. Czyli nie dlatego właśnie na końcu omawiamy dział piętnasty, bo tak wynika z systematyki kodeksu, bo trzeba byłoby wyłożyć to argumentami a rubrika, ale przede wszystkim omawiamy to dlatego, że już najlepiej poznaliście reguły postępowania zasadniczego, zwyczajnego i dlatego możecie się pochylić nad kilkoma różnicami, które są wymienione w dziale piętnastym. Tak też jest. Zwróćcie uwagę na pierwszy artykuł. sześćset czterdziesty szósty mówi w sposób jasny.
W postępowaniu podlegającym orzecznictwu sądów wojskowych nie stosujesz postępowania prywatno-skargowego co do zasady, postępowania nakazowego, postępowania przyspieszonego. Natomiast stosujesz ogólne reguły postępowania zwyczajnego, chyba że to, co jest w dziale piętnastym, zostało odmiennie uregulowane. Taka jest istota sześćset czterdzieści sześć. Od tego przepisu trzeba wyjść. Później jest cały pakiet przepisów regulujących właściwość sądów wojskowych. Jak zobaczymy sobie sześćset czterdzieści siedem, pierwszy przepis, obszerny przepis, to ten przepis mówi, kto podlega orzecznictwu sądów wojskowych. I spójrzmy na ten przepis. W tym przepisie tak naprawdę mamy trzy kategorie osób. Z jednej strony, strony są to żołnierze w czynnej służbie wojskowej. Pomijam problem służby terytorialnej, ale ci żołnierze z tego pierwszego, byśmy powiedzieli, punktu, oni muszą popełnić określone przestępstwa i macie je wymienione. W różny zresztą sposób. Czasem przez wyliczankę, czasem przez odesłanie, czasem, czasem przez związek ze służbą. Druga sprawa to są pracownicy wojska. Także o niektóre przestępstwa. Dwie kategorie w tym zakresie zachowań. No i wreszcie trzecia są to żołnierze sił zbrojnych państw obcych lub członkowie personelu cywilnego tych wojsk. Czyli to jest, byśmy powiedzieli, podstawowa, istotna, kluczowa właściwość sądów wojskowych. Proszę Państwa, ale to nie jest wszystko. W kolejnych przepisach sześćset czterdzieści osiem, sześćset czterdzieści dziewięć macie wskazane, że na przykład sądy wojskowe rozpoznają sprawy o współdziałanie do, zwykły, do przestępstw wojskowych, tak? Czyli nawet jak ktoś nie jest żołnierzem, czy nie jest członkiem personelu cywilnego, zwykłym byśmy powiedzieli cywilem, to też może podlegać orzecznictwu sądów wojskowych. Wreszcie sądownictwu wojskowemu podlegają także sprawy na styku sądownictwa powszechnego i wojskowego, według różnych reguł, według niektórych wymienionych przepisów, na przykład przeciwko wymiarowi sprawiedliwości w sprawach wojskowych, także w zakresie paserki i tak dalej. Czyli zwróćcie uwagę na dosyć szeroki zakres spraw, które przynajmniej kodeksowo może rozpoznawać sąd wojskowy. Jak to jest w praktyce, jak to jest ze statystyką, to zupełnie inna historia. Jedno jest pewne, osoby, które orzekają w sądach wojskowych, nie narzekają na nadmiar pracy, a wynagrodzenie jest takie samo jak innych sędziów, w tym wypadku sędziów powszechnych, sądów powszechnych. Wnioski wyciągnijcie sami. I to jeśli chodzi, obyśmy powiedzieli o tę kognicję.
Natomiast teraz zobaczmy, jakie mamy rodzaje sądów, czyli strukturę sądownictwa wojskowego. Tutaj chciałbym, żebyście to porównali, narysujcie to sobie, z sądami powszechnymi. No mamy tradycyjny podział w sprawach karnych. Obejrzyjcie dział drugi. I mamy sądy rejonowe, sądy okręgowe, sądy apelacyjne i Sąd Najwyższy. Sądownictwo powszechne. W sądach wojskowych inaczej. Mamy trzy szczeble sądownictwa, bo sześćset pięćdziesiąt dwa mówi, że mamy Wojskowy Sąd Garnizonowy, wyżej jest Wojskowy Sąd Okręgowy i trzecim rodzajem sądów jest Sąd Najwyższy. Czyli, jak porównacie, wiecie, że w sądownictwie wojskowym nie ma sądów apelacyjnych. Funkcję tę pełni Sąd Najwyższy. To ma pewne znaczenie, dlatego że jeśli będzie pytanie testowe, czy Sąd Najwyższy może rozpoznawać apelację, tak, może. Zresztą na marginesie w trzech przypadkach może, tak? Może w trybie czterysta czterdzieści jeden, może w trybie pięćset czterdzieści siedem przy znajomości postępowania sądowego w paragrafie trzecim, no i wreszcie może rozpoznawać także apelacje od orzeczeń wydanych w pierwszej instancji w Wojskowym Sądzie Okręgowym. Czyli Sąd Najwyższy rozpoznaje apelację, a później może rozpoznawać także kasację. Oczywiście w innym składzie. I teraz jak porównamy sobie kolejne przepisy sześćset pięćdziesiąt trzy, sześćset pięćdziesiąt cztery, sześćset pięćdziesiąt pięć, to one kolejno definiują właściwość sądów. Wojskowego Sądu Garnizonowego, Wojskowego Sądu Okręgowego i Sądu Najwyższego orzekającego w sprawach wojskowych. Co należy wiedzieć? Przede wszystkim pamiętajcie, że tych sądów jest niewiele. Zostały nam tak, Sąd Najwyższy, dawniej była Izba Wojskowa, teraz mamy w ramach Izby Karnej, z tego co pamiętam, Wydziału Pierwszego, ale musicie sprawdzić. Druga sprawa to mamy sądy wojskowe, sądy okręgowe, mamy takie dwa, w Warszawie i w Poznaniu. I w ramach poszczególnych właśnie sądów okręgowych mamy sądy garnizonowe. W ramach Warszawy, z tego co pamiętam, jest Lublin mm, oraz oczywiście Warszawa i chyba Olsztyn. Natomiast w ramach Sądu Okręgowego w Poznaniu macie Szczecin, Wrocław, Poznań i chyba Gdynię albo Gdańsk. Chyba Gdynię. Sprawdźcie. W każdym razie zwróćcie uwagę, że kraj podzielony na dwa, byśmy powiedzieli, wojskowe sądy okręgowe i w ramach każdego z tych sądów okręgowych macie podział na wojskowe sądy garnizonowe. Tak to wygląda. No i teraz chciałbym, żebyście zobaczyli na specyfikę tego postępowania. Ono się różni. Ono się w istotny sposób różni. Przede wszystkim w wielu przypadkach sąd wojskowy może orzekać W sytuacji, kiedy na przykład jeden sprawca popełnił, na przykład żołnierz popełnił przestępstwo należące do kognicji sądów wojskowych i powszechnych. No i wtedy trzeba zdecydować, czy to ma być sąd powszechny, czy sąd wojskowy. Decyduje, byśmy powiedzieli, stopień skomplikowania sprawy, łączność z tym ogniwem wojskowym. To się mówi tak, interes wymiaru sprawiedliwości za tym przemawia, żeby rozpoznać coś łącznie, tak? No i podobnie może być sytuacja, że jakieś przestępstwo popełniło kilka innych osób, czyli na przykład żołnierz z dwoma cywilami. No i w takiej sytuacji również podejmuje sąd podobną decyzję, czy sąd powszechny, czy sąd szczególny powinien to rozpoznać. Mamy w tym zakresie zażalenie. Zwróćcie uwagę na podobną sytuację w trzydzieści pięć paragraf trzy, gdzie jest zażalenie w zakresie sądów powszechnych, ale już trzydzieści sześć trzydzieści siedem na postanowienie w przedmiocie przekazania sprawy ze względu na właściwość zażalenia nie ma z różnych powodów. Kwestia kolejna. Zwróćcie uwagę na odmienny tryb ścigania w tych, tych kategorii przestępstw, a także na specyficzną rolę dowódcy jednostki. Czyli byśmy powiedzieli dowódcy jednostki, w której żołnierz pełni służbę. No bo skoro jest tych wiele sądów garnizonowych, no to musimy rozstrzygnąć, który, który będzie sąd właściwy miejscowo. Decyduje właśnie jednostka, w której dany żołnierz pełni służbę. No i teraz jak zobaczymy sobie, no to dowódca ma szereg uprawnień. Czyli przykładowo, jeśli mamy w, w części trzeciej, byśmy powiedzieli, kodeksu karnego sądownicy czy przestępstwa związane z wojskiem, to ten właśnie dowódca może mieć pewne uprawnienia, w zasadzie podobne do uprawnień pokrzywdzonego, a jest troszeczkę odmienny tryb ścigania, czyli przykładowo, nawet jak jest przestępstwo ścigane na wniosek dowódcy, to prokurator wojskowy może wszczynać postępowanie bez wniosku. Podobnie zresztą, e, jeśli wniosek złoży dowódca wojskowy, e, to prokurator może tego nie ścigać niekiedy, jak uzna, że na przykład zastosowano już adekwatne środki na podstawie przepisów w zasadzie o dawnej dyscyplinie wojskowej. Czyli zwróćcie uwagę, jest zupełnie inny akcent, jeśli chodzi o wskazaną problematykę. Dalej, różnic jest oczywiście więcej, bo przykładowo macie wskazaną odmienną rolę organów postępowania przygotowawczego. Mamy uproszczone, byśmy powiedzieli, dwie formy. Nadal jest śledztwo i dochodzenie. Tylko śledztwo jest wówczas, gdy będziemy podejmować decyzje w sprawach, byśmy powiedzieli, należących do dawnych sądu, do sądów okręgowych, czyli w sprawach o e, zbrodnie. Wtedy się prowadzi i wtedy, gdy szczególna waga lub zawiłość sprawy o tym, o tym stanowi, tak? Natomiast w wypadku dochodzeń, no to w zasadzie pozostałe sprawy, całkiem niezła regulacja. W sądownictwie wojskowym mogą orzekać ławnicy. Czyli zwróćcie uwagę, że mm, jeśli orzekają, no to w trybie możecie wskazać trzysta sześćdziesiąt dziewięć ławnikiem w takiej sytuacji nie może być osoba, która ma niższy stopień wojskowy w tej konkretnej sprawie niż oskarżony. Ale oskarżony może, bardzo ciekawa konstrukcja, której nie ma w postępowaniu zwyczajnym, może złożyć wniosek, żeby w terminie siedmiu dni przekazać sprawę do ławników z sądu powszechnych, czyli żeby ławnikami były osoby sądów powszechnych. Takim przysługuje uprawnienia oskarżonemu.
Bardzo ciekawa konstrukcja. Podobnie, proszę Państwa, jeśli jest przykładowo przestępstwo ścigane z oskarżenia prywatnego, to podobnie jak w sześćdziesiąt, także w sześćset sześćdziesiąt mamy regulację, która pozwala wszcząć prokuratorowi sprawę, gdy przedstawi temu prze-, przemawia za tym interes wymiaru sprawiedliwości. Gdybyśmy spojrzeli na, na ogólne przepisy, to one się troszkę różnią, jeszcze związane są na przykład z zawiadomieniami przy zatrzymaniu, z uprawnieniami, w tym wypadku żandarmerii wojskowej. Natomiast pozostałe różnice nie są na tyle istotne. Bo nawet jeśli przykładowo wznowienie postępowania sądowego będzie rozpoznawał Wojskowy Sąd Okręgowy lub Sąd Najwyższy, odpowiednio w stosunku do sądów garnizonowych lub sądów okręgowych, no to nie jest żadna nowość, tak? Skład jest w zasadzie taki sam jak w postępowaniu zwyczajnym. Może jeszcze o obrońcy powiem. Mianowicie w przepisach dotyczących sześćset siedemdziesiąt jeden jest wskazane, że obrońca w szerszym zakresie w sprawach wojskowych bierze udział. Jego obecność jest obowiązkowa niemal w wielu postępowaniach dotyczących żołnierzy w służbie czy w, w, w orzecznictwie wojskowym w szerszym zakresie bierze udział niż w, w sądach powszechnych. Na koniec zapamiętajcie, przejrzyjcie sobie przede wszystkim przepisy dotyczące właśnie właściwości wskazanych sądów. Tam są takie ciekawostki, mogą kogoś zaciekawić, sprawy związane z kognicją, ale jest to dosyć czytelne, przejrzyste, można raz przejrzeć dany kodeks i w zasadzie można o tym zapomnieć. No chyba tyle.